Oto dziesięciu kompletnie losowych widzów z mojego Discorda! A oto działki, na których będą mieli całe sześćdziesiąt minut na zbudowanie w Minecrafcie średniowiecza!
Słyszałem, że jak zostawisz suba, to nie schowają cię do lochów, więc polecam!
A teraz jak formalności mamy już za sobą, możemy lecieć z tematem! No dobra, oto oni! Kolejna dawka totalnie losowych widzów z mojego Discorda!
I kolejna dawka budowania średniowiecznych McDonaldów,
bo wszyscy i tak wiemy, że to się tak skończy.
Ale nie ma co oceniać dnia przed zachodem słońca, po prostu
wystartujmy! Pozostało sześćdziesiąt minut do końca, let's go! Jak widzicie, znajdujemy się w średniowiecznym klimacie.
Nasza piękna asfaltowa droga, która zawsze była na środku, zmieniła się nie do poznania. W sensie nie to, że nie chcę dać jej Poznaniowi, Poznań jest super, nie, nie, nieważne, co?
Po prostu przenieśliśmy się do średniowiecza!
Jak też mam nadzieję wiadomo i mam nadzieję, że wszyscy uczestnicy to wiedzą. Ani Biedronek,
ani K F C, ani tym bardziej McDonalda w średniowieczu nie było. Więc proszę, aby tym razem obyło się bez nich. Okej, okej, pierwsze dwie minuty za nami. Zaczynają powstawać pierwsze ścieżki, pierwsze... Nie, stary, nie, ja wiem co to jest.
Nie zrobisz mi tego, nie, nie zrobisz mi tego, stary, nie,
nie, nie, koniec! Nie, ja muszę być szybki, ja nie mogę na to pozwolić. O, szykuje się też fosa.
Albo jeziorko, w sumie jeszcze nie wiem co to będzie.
Ale dawno, dawno temu wokół zamków budowało się takie fosy,
więc no pasuje, no. Jestem w ogóle ciekaw, czy ktoś buduje coś innego niż zamek. Znaczy McDonald's się nie liczy.
Nie, ja przepraszam, panie Kiślu, na ciebie brak słów.
Trzeba uruchomić tutaj poważne roboty budowlane,
tak aby raz na zawsze zatrzymać rozprzestrzenianie się tego żółtego, e, tych żółtych łuków. O nie, o nie. <laughs>
No cóż, panie Kisielu, no, no powodzenia, miłego budowania.
A ja udaję, że tego nie widziałem. Wróćmy do zamków.
To na pewno będzie zamek. To jest chyba jedyna rzecz, której póki co jestem pewny.
W sumie to też wygląda jak zamek i to! O kurde bela, ale to będzie ładne!
No i już zaczyna mi się podobać, pasuje.
Minęło dopiero pięć minut, a już wiadomo, że w tym odcinku będziemy...
Nie, ja, dobra, ja udaję, że tego nie widzę, okej?
Już wiadomo, że w tym odcinku będzie mocno. Ej, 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 czy w średniowieczu były cegły? Okej, nieważne, chyba wyłączyłem na chwilę mózg. Były i to bardzo dużo.
A więc wszystko spoko, panie pillagerze. Tak po prostu mnie naszło, że może, wiesz, budujesz jakąś nowoczesną rzecz, ale nieważne.
Mamy tutaj już dziwniejsze rzeczy niż cegły. Ohoho, X-Prosek jak zwykle uruchamia w sobie tryb prosa.
I znowu rozwala konkurencję, no nie wierzę, no. Normalnie tylko pana Felipa do kolekcji brakuje.
Chociaż wydaje mi się, że w tym odcinku ma swoich godnych zastępców.
Maniek już teraz widać ogarnia coś mocarnego. Zresztą no byłbym ślepy, gdybym powiedział, że tylko on. Kurde bele, na takie skomplikowane konstrukcje to ja bym nie wpadł.
Na szczęście to nie ja buduję, tylko wy. A ja mogę sobie tylko oglądać, pasuje.
Ta robota mi jak najbardziej odpo...
Masz szczęście, że to jest zwykły blok złota. Chociaż wydaje mi się, że tak jest trochę lepiej. Myślę, że każda działka dzisiaj powinna być królestwem czegoś.
To już wiemy, że jest królestwo frytek. Tutaj mamy królestwo żelaza. Nie wiem, królestwo pszenicy? Spoko, niech będzie.
A, a to będzie królestwo dorszy.
Co jak co, ale dorsze zasługują na swój zamek. Znaczy, może to być też Malbork, okej.
Ej, faktycznie zamek w Malborku jest z cegieł. Teraz to ma sens.
piętnaście minut budowania minęło dosłownie jak w sekundę! I cała nasza wyspa powoli staje się coraz pełniejsza! Te zamki są tak wielkie, że niektóre są nawet za mgłą! To dobry znak, ale mnie interesuje, który z nich aktualnie jest najwyższy!
Wydaje mi się, że mamy dwóch kandydatów, tego i tego! Pan z numerem jeden, czyli Judontu Udonta!
Jego wieża sięga do sześćdziesiątej ósmej kratki, a wieża zawodnika z numerem dwa, a raczej zawodniczki Zuzu jeden dwa trzy sięga do kratki siedemdziesiątej!
No to chyba sporo najwyższy zamek rozwiązany. Znaczy przed nami jeszcze czterdzieści minut, wszystko może się zmienić.
Ale tak to przynajmniej wygląda na ten moment.
Na ten moment wiem też, że Kilia sześćdziesiąt pięć nie buduje zamku, tylko wioskę. Znaczy chyba to będzie wioska. Znaczy chyba to będzie wioska. Jeszcze możesz to otoczyć murem i będzie zamek. Co to jest kościół? W sumie średniowiecze, mroczne czasy kościoła. No pasuje, pasuje. Nie to, żeby już teraz nie było tych mrocznych czasów. Znaczy co? Czajcie, że w żadnym zamku póki co nie ma lochów?
O nie, dobra, jednak tutaj się szykują. Słuchajcie, ziomki, lochy to jest bardzo ważna część. Musimy gdzieś więzić osoby, które nie lubią dorszy i które nie mają łapki w górę i suba.
Serio, mówię, lepiej zostawcie łapkę w górę i suba, bo inaczej, no, ja jakieś lochy przygotuję zaraz. Póki co będę was więził na dachu wieży.
O, a jak już o wieżach mowa, to chyba nie doceniałem pracy tego ziomka. Z minuty na minutę wygląda to coraz lepiej. W ogóle wszystkie prace z każdą minutą są coraz bardziej epickie. Nawet za tym legendarnym McDonaldem powstaje epicki zamek.
Kisiel, to by się chyba nudzi, nie? Ja nie wierzę, no ja tutaj więcej nie wchodzę. Nawet do średniowiecza go wepchali.
Jeśli miałbym rozpocząć konkurs na najbardziej dowalony mur,
To sorry, memory, nie minęła nawet połowa czasu, ale mamy już chyba zwycięzcę.
Maniek, stary, rozwalasz system! Ten mur jest piękny, zresztą nie tylko mur, bo środek też zapowiada się epicko.
Jak to szybko mija, to ja nie mam słów.
Spójrzcie tylko na licznik! trzydzieści minut zostało, czajcie to?
Kurde bele, no patrząc na ten czas, coś czuję, że niektórzy mogą mieć ciężko.
Na przykład Krecior! Jego domek to jest serio mistrzostwo świata!
Ale w pół godziny zrobił w sumie tylko jedną ścianę i kawałek tej drugiej, a jeszcze tylko dwadzieścia dziewięć minut, stary!
Lecimy, nie śpimy! Wow, nie spała przez ostatnie kilka minut na pewno też Zuza!
No w końcu gdzieś się jakoś zielono zrobiło, no! A jak tam środeczek, jak tam nasza wieża, co my tutaj mamy?
Lochy póki co nie zrobione, a do góry? Do góry jest więzienie, mówiłem wam!
Ten gościu nie ma łapki w górę! Dlatego go zamknęliśmy!
Okej, słuchajcie, mamy to! W końcu pierwsze pełnoprawne lochy, doczekaliśmy się!
Albo raczej skarbiec!
Chyba że gościu trzymasz złoto i żelazo w lochach, to spoko!
Nie wiem, może to ja jestem jakiś dziwny, że chciałem tam trzymać widzów.
Chociaż nie, ej, zgadza się!
Przecież widzowie są moim największym skarbem! No przecież, nie? <laughs> Tak, dlatego będę was trzymał w skrzynkach. Co ty z nim robisz? Nie! Nie bij tego pana, biednego konia! Co to za znęcanie się nad zwierzętami? Nie wolno, panie!
Znaczy, ja już chyba mówiłem, że mam więcej pytań niż odpowiedzi, nie?
A to właśnie do kolekcji doszło kolejne, ja się tam nawet nie zbliżam.
Całe różowe pomieszczenie w środku zamku.
Hmm. Rozumiem, że po prostu w tym pomieszczeniu na ścianach są świnie.
Nie chcę nawet myśleć o innej opcji, proszę nie, dziękuję.
O, jako świniach już mowa!
To ja im totalnie zazdroszczę warunków do życia.
Te świnie mają tu czyściej niż ja mam w pokoju. No, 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 to niezłe mieszkanka mieli w tym średniowieczu.
Prosek, powiem ci, ja myślałem, że teraz się robi mikrokawalerki, ale przechodzisz samego siebie. Tu coś będzie, kremówki, co?
A, bo nagrywamy to o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem.
Dlatego taki żółty ten McDonald's. Ehem, nieważne.
Nie zwiedzaliśmy jeszcze niczego w środku, a powoli wszystko zaczyna wyglądać.
No w sumie przydałoby się, żeby zaczynało wyglądać. Zostało tylko siedemnaście minut, okej?
Także, panie pillagerze, czas najwyższy zająć się salą tortur? Ja nie wiem, czy większą torturą są tu te różowe ściany, czy jednak ta lawa. A co jest tutaj? Karczma pod złotym turem. Można tu kupić szary proszek, że co? Chciałbym zgłosić bardzo ważną usterkę. Przez ten wielki mur nie widać, jaki piękny budynek jest w środku. On jest totalnie odjechany. Top dziesięć średniowiecznych domków, jakie ostatnio widziałem. A jaki widoczek, niczego sobie. Nie, nieważne. Ostatnie dziesięć minut! Tylko tyle zostało na poprawki, ostatnie bloki pomieszczenia w środku! A potem wszystko będzie już w waszych rękach! Jak tam nasza mikrokawalerka, panie Prosku? A, y, co? Kusi, kusi, czemu to zrobiłeś? O nie! O nie! <laughs> I po co mi to było do życia?
Znalazł się nadworny błazen. Nie! Stary!
Nie! To jest za ładne, żeby to wysadzać, nie rób tego!
W ogóle mam kolejne pytanie.
Co w fosie robią pływające konie? I dlaczego ten golem tonie?
Ej, tyle czasu minęło, a mnie tu jeszcze nie było. Magazyn, łazienka, kuchnia, co?
E, nie wiem. Nie, no panie, tu jest wszystko! Wieże, stajnie, magazyny, jeszcze więcej wież!
I flaga Portugalii.
<laughs> Ej, to nie jest ten sam gościu, co budował zawsze Brazylię? Nie, no stary, co za odmiana!
Budowany w tysiąc pięćset piętnaście tysiąc pięćset dwadzieścia na zlecenie króla Manuela pierwszego.
Gościu, co zbudował prawdziwy zamek z Lizbony! Okej, zaraz porównamy go do prawdziwego.
Jednak zanim to zajmijmy się ostatecznym odliczaniem.
Bo nikt za mnie tego nie zrobi, a zostały tylko dwie minuty! Jak tu jest fajnie!
Dosłownie ta część ziemi to jest prawdopodobnie najlepiej chroniona część Minecrafta w historii.
Jeszcze nigdy nie widziałem tylu zamków w jednym miejscu. Na szczęście nie wszyscy postanowili zbudować zamki. I mamy też małe wioski, małe domki.
A nawet szkoda gadać co jeszcze.
Lepiej zacznijmy odliczanie. pięćdziesiąt sekund, dawajcie! Ostatnie bloki! Nie będzie ani minuty więcej czasu, więc to jest ostatnia szansa! Jak nie teraz, to nigdy!
Jeszcze świnie zaczęły tonąć w fosie, wspaniale!
Trzy, dwa, jeden, koniec czasu, koniec budowania! No to odkryjmy w końcu te cuda! Działka numer jeden, Maniek Minecraft! Pamiętajcie, że to wy wybieracie zwycięzcę w komentarzach, więc koniecznie napiszcie, kto według was powinien wygrać!
Maniek na przykład pali na stosie wiedźmy!
Okej, to jest bardzo średniowieczne. W domku niestety zbytnio nic nie ma, ale też po co? Ważne jest to, że z zewnątrz to wszystko jest przeepickie.
Kogo mamy dalej? Trolek dwadzieścia!
No i jego królestwo żelaza! A królestwa żelaza chronią bałwany! No nieźle, nieźle, odpowiednia osoba na tronie, wspaniale! No i wiadomo, skarbiec na dole, piękniusio! Oby tak dalej! Kolejna praca jest autorstwa X-Proska! Stworzył on mega realistyczną, średniowieczną osadę!
Pomyślał nawet o miejscu dla Doknesa! I to się szanuje, stary, tam już nie ma tego, co było. No jasne, już ci wierzę, no!
Ja nie chcę nawet tam wchodzić i co?
I wie, nie, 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 koniec z tym! Prosek, ja cię szanowałem. Myślałem, że twoja wioska jest kandydatem do zwycięstwa.
A ty mi robisz takie rzeczy, no! Ej, w ogóle działka Proska to chyba jedyna działka, która wygląda tak samo ładnie z przodu jak z tyłu.
I to się szanuje, lecimy dalej! U Szokiego większość zwiedziliśmy już wcześniej. A więc tak, widzieliśmy wieżyczki, widzieliśmy magazyn, widzieliśmy nadal nie wiem co to jest. No ale chyba wszystko, co powinno być w średniowiecznej wiosce, się tutaj znajduje. Dokładnie tak, jak powinno być.
Jeśli miałbym wybrać jedną działkę, która najbardziej zryła mi banie,
to chyba wybór jest prosty, nie?
Tu mieszka Kazimierz Mały!
Hamburger z dorszem, żelki z żelaza, co ty robisz? Nie mogę patrzeć na to menu, rani moje uczucia. Jak można jeść jakiegoś hamburgera z dorszem, stary?
Dorsz to jest święte zwierzę, proszę je zostawić! Nie, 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 przepraszam bardzo, tam nie wchodzę!
Skoczmy do Judonta Udontu i porównajmy ten zamek z tym prawdziwym w Lizbonie. A więc tak wygląda on w Minecrafcie, a tak wygląda w prawdziwym życiu, okej, coś w tym jest. Nie wiem, czy w prawdziwym świecie też przechowują tam skarby i chleb, ale mam nadzieję, że tak. Chatka Kryciora dwieście dwanaście to jest coś więcej. Całą godzinę budował on ten przepicki domek, ale było warto, bo mamy kolejnego kandydata do najlepszego średniowiecznego domku.
Tylko akurat ten konkurs dzisiaj będzie skomplikowany. Nie wiem, co tu mogę więcej powiedzieć, bo do środka wejść się...
A nie, jednak się da!
Haha, miałem creative'a. I co, taki mądry jesteś, chciałeś mnie zabić? Wiedziałem!
Zawsze jesteście tacy niemili dla mnie. Byliście kiedyś w Malborku? Bo ja taki nie widziałem tam wyrzutki dorszów.
Dorszores! Podoba mi się nazwa tej wyrzutki. Czy tu się spawnuje jakąś armię?
Czy te dorsze mają chronić ten zamek przed zagładą? W sumie to się nie dziwię.
Dorsze to są totalnie dobre wojowniki.
Nie wiem tylko, czemu je podgrzewasz ogniskiem. Sala tortur! O, zniknęła lawa, ale doszło jeszcze więcej różowego.
Sala jadalniana, fajnie, fajnie.
I kościół, bo czemu by nie?
Jaka piękna godzina w tym kościele normalnie. Siema Zuzu, tego domku tu nie było. To się pozmieniało, no nieźle. Dom pana Maka, pan Mak jest w zamku. Dobra, idziemy odwiedzić pana Maka. Chwilę, chwilę, pan, pana Maka, nie, nie,
nie, ja wiem jakiego Maka! Póki co jest git, zamek największego księcia żelaznego.
Ładnie tu mam, nie powiem.
I wiadomo, że wieżę widzów na najwyższym piętrze.
Chociaż pana Maka na szczęście nie ma. Chyba że, o nie,
o nie, o nie!
Ja cię nigdy nie pytajcie żelaznego, co robił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Co to jest, możemy wejść do grobowca? O, pah! Ja się już nie odzywam, ja nic nie widziałem, wszystko jest fajnie, super działka, tam nic nie było!
No i na koniec Kilia sześćdziesiąt pięć! Ona stworzyła dla nas karczmę pod złotym turem, w której byliśmy już wcześniej!
I domek obok, czyli cała wioska!
O więc mamy pięć wiosek i pięć zamków! Jestem totalnie ciekaw, co z tego wszystkiego wygra ten odcinek! Dajcie znać w komentarzu, kto to według was powinien być! A my widzimy się jutro, siema! Wow, a przed sobą po prawej stronie masz właśnie przekozacki film!
Zamieniałem się tam w każdego moba, który mnie uderzył!
I to nie był bezpieczny pomysł, więc wbij sami, przekonaj się na własne oczy, co z tego wyszło, papa! Pa!